No dzień dobry. Jak widzicie po tytule tego odcinka, dzisiaj pogadamy sobie troszkę na temat depresji. Jakiś czas temu pod jednym z poprzednich moich filmów zapytałam Was, czy taki temat byłby dla Was interesujący i napisaliście, że jak najbardziej chcielibyście trochę więcej o tym posłuchać. No więc dzisiaj przychodzę do Was właśnie z takim odcinkiem. Więc ten materiał jest idealny dla osób, które z depresją się zmagają lub kiedykolwiek przechodziły diagnostykę w tym kierunku, czy też dla osób, które w swoim środowisku mają kogoś właśnie z tą chorobą. Zanim zaczniemy zgłębiać się w dzisiejszy temat, chciałam tylko jeszcze poruszyć malutkie formalności. Jeśli jesteście na tym kanale pierwszy raz, to hejka, ja jestem Martyna i jestem magistrem dietetyki klinicznej i psychodietetyczką i pomagam generalnie zabieganym jeść zdrowie i edukuję odnośnie zdrowego odżywiania i zdrowego stylu życia w sposób taki, żeby w tym wszystkim, w tym całym fit świecie po prostu nie zwariować. Więc jeśli interesują Cię tego typu treści, koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Jestem pewna, że praktycznie każdy z Was wie, co to jest za choroba, czy też spotkało się z nią być może w swoim życiu. Natomiast dajmy sobie troszkę takiej teorii. Depresja to choroba, która przyjmuje bardzo różne oblicza i wiele osób, które jej doświadczają, niestety zmagają się z takim mocno nasilonym smutkiem. Często też temu towarzyszy niska samoocena, brak wiary w swoje możliwości, dodatkowo poczucie winy, a czasem nawet dochodzi do myśli samobójczych. I szacuje się, że tak naprawdę dwieście osiemdziesiąt milionów ludzi na całym świecie zmaga się z depresją. A na naszym polskim podwórku ta choroba dotyka około jeden przecinek dwa miliona ludzi. I teraz uwaga, W H O oszacowało, że do dwa tysiące trzydziestego roku będzie to najczęściej występująca choroba na całym świecie. I moim zdaniem dość dużą cegiełkę tutaj dokłada stres związany z wyzwaniami obecnego świata. I jeszcze jakieś sto lat temu, gdzie sto lat naprawdę w rozwoju świata to jest bardzo krótki okres czasu, ten świat wyglądał całkiem, całkiem inaczej i już tutaj tłumaczę, o co dokładnie mi chodzi, bo tak naprawdę daleko nie trzeba szukać. I tutaj za przykład posłużę się naszymi rodzicami, w sensie ogólnie, nie? W sensie ludźmi w wieku naszych rodziców. Jakieś czterdzieści lat temu, tak naprawdę jak ktoś wykształcił się w jakimś zawodzie, na przykład jest nauczycielem i poszedł do pracy właśnie jako ten nauczyciel, no to tam wiadomo, że jak zaczął tą pracę, no to w sumie potem jak nie miał jakiegoś konkretnego powodu, by ją zmienić, no to w niej cały czas trwał, aż dotrwał sobie na spokojnie do emerytury, co dawało mu dość stabilne życie. Natomiast my dzisiaj możemy już nie mieć takiego przywileju przez bardzo, bardzo dynamiczny rozwój technologii, na przykład A I. Oczywiście nie dotyczy to wszystkich, więc jak mamy już taki background, to teraz możemy przejść do szczegółów. Ja niestety bardzo, bardzo często widzę, kiedy na przykład osoby z podejrzeniem depresji udają się do lekarza, czyli psychiatry, I ten psychiatra wypisuje im po prostu receptę i na tym kończy się jego pomoc temu pacjentowi. I tutaj znowu podkreślam, że zapewne nie każdy psychiatra taki, taki jest, ale myślę, że obecnie jeszcze zdecydowana większość tak. I teraz wiele osób może się ze mną nie zgodzić, mówiąc mi na przykład, że psychiatra nie odpowiada za edukację, tylko psychoterapeuta. I oczywiście zgodzę się z tym, że w gabinecie psychoterapeutycznym również powinna być przestrzeń na tego typu rozmowy, natomiast fajnie by było, jakby lekarz również wyszedł z jakimś innym rozwiąza- rozwiązaniem niż tylko przepisanie antydepresantów. I tutaj za przykład posłużę się na kardiologiem. Załóżmy, jak idziemy do kardiologa z podwyższonym ciśnieniem, no to nie chcemy od niego tylko dostać tabletek na nadciśnienie, tylko fajnie jakby na przykład powiedział nam o tym, żeby może udać się do dietetyka, ponieważ tutaj pewne zmiany w diecie można zastosować, załóżmy ograniczyć sód i to również już powinno pomóc. Zwłaszcza że mamy obecnie taką dziedzinę jak psychiatria żywieniowa, która stale się rozwija. No więc dobrze, to teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, czy jedzenie może wpłynąć na zaostrzenie się depresji, czy też na jej pojawienie się. Tak się zajarałam tym tematem, że aż noga mi sama chodzi, nie? Ale od razu wyjaśnijmy sobie jedną rzecz. Więc typowo od jedzenia nie możemy zachorować na depresję. Oczywiście jedzenie ma wpływ, natomiast to nie jest taki prosty związek przyczynowo-skutkowy, jem słabo, mam depresję. No dobrze, czyli jak już to mamy, no to co jest pierwsze? Zła dieta czy depresja? I tutaj znowu niestety nie ma takiej jasnej i klarownej odpowiedzi, dlatego że oczywiście depresja może zwiększać na przykład nasze spożycie przetworzonych i mało odżywczych produktów, bo wiadomo, że jak ktoś jest w fazie teraz zaostrzonej depresji, to nie ma czasu przygotowywać sobie super sałatek, czy nawet nie ma na to zasobów psychoenergetycznych. W tym temacie była prowadzona nawet jedna metaanaliza, w której przeanalizowano żywienie osób, które zgłosiły się jako ochotnicy do tego badania, a następnie obliczono ryzyko wystąpienia u nich depresji. I tutaj może Was zaskoczę, może nie, ale generalnie zdrowa i zbilansowana dieta, na przykład D A S H czy też śródziemnomorska, znacznie ograniczała ryzyko wystąpienia depresji u tych osób. No i teraz można wysunąć prosty wniosek. Będę jadł śródziemnomorską, a depresja zniknie. Nie do końca. I tutaj oczywiście jedzenie sporej ilości warzyw, owoców, też produktów pełnoziarnistych, orzechów, nasion czy chudego nabiału będzie wiązało się z tym, że nasz organizm będzie lepiej funkcjonował, nasze jelita będą lepiej odżywione, a wiadomo, że jelita i mózg są ze sobą połączone. Natomiast tutaj sytuacja jest bardzo, bardzo złożona. Dlatego też wcześniej mówiliśmy o tym, że sama dieta nie jest w stanie uwarunkować nam depresji u ludzi. Do tego trzeba dołożyć kilka jeszcze innych cegiełek. I kolejną z tych cegiełek będzie niewystarczająca ilość snu lub kiepska jego jakość. No i na to znowu będą miały wpływ płyny w naszej diecie, a dokładniej chodzi o kofeinę i alkohol. Jeśli pijesz kilka mocnych kaw dziennie i przekraczasz łącznie czterysta miligramów kofeiny na dzień, no to możesz liczyć się z tym, że będzie w Tobie narastało takie uczucie niepokoju, rozdrażnienia i będzie to wpływało na pogorszoną jakość Twojego snu. I to samo znowu dotyczy alkoholu. Wiele osób może powiedzieć, że a ja po kieliszku wina czy po setce wódki śpię jak dziecko i najlepiej mi się wtedy regeneruje. Ale to również jest nieprawda.
To, że łatwo jest nam zasnąć w takiej sytuacji, to wcale nie oznacza, że nasza jakość snu jest odpowiednia. Alkohol sprawia, że nasz sen jest płytszy, co również przekłada się na mniejszą regenerację naszego organizmu. Z takich dodatkowych kwestii oczywiście przeglądanie social mediów przed snem czy bombardowanie swoich oczu światłem niebieskim również nie będzie dobre, dlatego że tutaj zaburzamy nasz cykl hormonalny, a dokładniej chodzi o wydzielanie melatoniny przez nasz mózg, a dokładniej przez szyszynkę. Nasz organizm tak naprawdę nie wie, czy jest dzień, czy jest noc, jak on ma się przygotować, zaburza to nasz cały rytm dobowy, no i potem chodzimy niewyspani jak zombie. Dlatego warto odłożyć telefon na przykład półtorej godziny przed snem i w tym czasie załóżmy poczytać książkę, bo będzie to dla naszego rytmu dobowego znacznie korzystniejsze. I żeby nie było, że ja sobie tutaj tak gadam idealnie jakby to było, a sama się nie stosuję, to przyznam szczerze, że sama od półtora roku, to był mój cel na dwa tysiące dwudziesty drugi, żeby taki nawyk właśnie wyrobić, żeby czytać książkę przed snem. I co prawda nie zawsze udaje mi się czytać godzinę, ale średnio pół godziny już czytam i od tego czasu przeczytałam naprawdę ogromną ilość książek, których wcześniej chyba nie przeczytałam przez pięć lat. Dodatkowo też lepiej się wysypiam, lepiej się regeneruję i też po prostu czuję, że poświęcam sobie czas, co również wpływa pozytywnie na mój nastrój. Kolejną cegiełką będą kwasy omega trzy. I ja już o kwasach omega trzy mówiłam na tym kanale wielokrotnie, tłukę to przy każdej możliwej okazji, ale generalnie kwasy omega trzy wpływają na pracę naszego mózgu. I wiele badań pokazuje pozytywny ich wpływ w przypadku depresji. Regularne stosowanie kwasów omega trzy może zmniejszać ryzyko depresji, ale też może zmniejszać objawy u osób, które, u których już ta depresja wystąpiła. A wiadomo, kwasy omega trzy znajdziemy na przykład w tłustych rybach, takich jak śledź, makrela czy też łosoś, no a dodatkowo w orzechach i nasionach, dlatego warto wdrożyć je do swojej diety. No i one też de facto są jednym z ważniejszych składników w diecie śródziemnomorskiej. Więc teraz, tak jak mówi to Wardęga, kropki się łączą. Jeśli nie jecie ryb czy też orzechów, można również pomyśleć o suplementacji kwasami omega trzy w postaci na przykład tranu. I tutaj powiem coś, ale mam nadzieję, że nie muszę tego mówić. Mianowicie chodzi o witaminę D. Jak ktoś z Was w okresie jesienno-zimowym nie bierze witaminy D, to normalnie przełożę przez kolano. Niestety, ale wiele osób olewa suplementację witaminą D, a ona ma naprawdę ogromny wpływ na nasz organizm, czy to pod kątem zapobiegania depresji, czy też generalnie dbaniu o kondycję, w dbaniu o nasze kości. Mój zegarek stwierdził, że chyba nagranie tego filmu to jakiś trening, bo właśnie odpalił mi... Co? Ogólnorozwojowy trening ciała. Argumentem osób, które nie decydują się na suplementację witaminą D, jest oczywiście to, że
Ja wystawiam się na słońce i tak naprawdę słońce mnie zaopatruje w witaminę D, więc już nie muszę łykać żadnych suplementów.
no to wtedy ja pytam, okej, czyli mieszkasz w Hiszpanii?
Albo innym słonecznym miejscu. W Polsce w okresie jesienno-zimowym zalecenia są takie, żeby witaminę D suplementować, natomiast ja jestem zwolenniczką suplementacji witaminy D przez cały rok. I tu znowu badania są po naszej stronie i mówią o tym, że niedobór witaminy D może znacznie nasilać objawy depresji. I za normę nie możemy uznać witaminy D na poziomie dwadzieścia, bo to jakiś nieśmieszny żart. Moim zdaniem minimalne, minimalne stężenie witaminy D, do którego powinniśmy dążyć, to jest pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Ja sama mam obecnie w okolicach stu i pracowałam nad tym dwa lata i czuję się z takim poziomem witaminy D bardzo, bardzo dobrze. I teraz Was zaskoczę, bo przygotowując się do tego odcinka, dużo bardziej doceniłam minerał, jakim jest cynk. Bo okazuje się, że cynk to minerał, który znacząco jest powiązany z ryzykiem wystąpienia depresji. U pacjentów z odnotowaną depresją występuje również niskie stężenie tego pierwiastka. Co więcej, u pacjentów z depresją bardzo często stosuje się właśnie suplementację cynkiem jako wspomaganie leczenia farmakologicznego. Ale niektórzy specjaliści decydują się nawet na leczenie depresji za pomocą samej suplementacji. I to już podobno wpływa na zmniejszenie objawów ze strony depresji. I jeszcze pozostaje nam temat mikrobioty, która również ma ogromny, ogromny wpływ na ryzyko czy na nasilenie objawów tej choroby. Natomiast tutaj już nie zdążyłam tego dokładnie zgłębić, dlatego prosiłabym Was, żebyście dali znać w komentarzu, czy chcielibyście odcinek na ten temat i wtedy bardzo chętnie się do tego przygotuję, ale żeby tego odcinka też nie rozciągnąć na bardzo, bardzo długi okres, bo wiem, że wtedy nikt tego nie obejrzy, bo będzie dla Was za długo, no to prosiłabym Was o informację, czy bylibyście zainteresowani częścią drugą, bo naprawdę nie da się tego ogarnąć wszystkiego w jednym filmie na YouTube, tak żeby nie trwał on godziny czy półtorej. Dajcie też koniecznie znać w komentarzu, czy filmik Wam się podobał i która część zaskoczyła Was najbardziej. A jeśli nie macie wybranego jednego takiego punktu, to napiszcie w komentarzu cynk dla zasięgu. Pamiętajcie o łapkach, subskrypcji i widzimy się za tydzień. Hejka!